Przemek, wygraliśmy z Sandecją 2-1, wyszedłeś w podstawowym składzie, miałeś tą przerwę w grze, więc można powiedzieć, że troszkę nieoczekiwanie. Jak te twoje pierwsze wrażenia? Bo kiedy rozmawialiśmy jeszcze przed wylotem do Turcji, zagrałeś pierwszy sparring, tak jakby. I powiedziałeś, że to jeszcze nie jest to, a jak po tym meczu ligowym już?
No co, no miałem przerwę długą od grania. Zagrałem pierwszy mecz, no ja się cieszę, na pewno z formą jeszcze nie było tak, jak ja bym chciał, czy trenerzy, czy tutaj ludzie. No ale no pierwsze koty za płoty. Najważniejsze, że wygraliśmy mecz, także mi to też pomoże jakoś, będzie łatwiej się grało następne mecze. Pierwszy mecz mam za sobą, mam nadzieję, że następne przede mną, oby tylko zdrowie było i forma będzie z każdym meczem coraz lepsza.
Przed nami pierwszy mecz wyjazdowy w tej rundzie z Termalicą, z wiceliderem tabeli, który ma dosyć solidną pakę. Jak widzisz szansę tutaj Polonii, bo my musimy nawet w takich meczach szukać kompletu punktów.
No to mi się wydaje, że będziemy z każdym grali o komplet punktów, może być po prostu inna taktyka. Termalica jest tam w czubie, no na pewno pojedziemy tam po 3 punkty, to nie ulega wątpliwości. A co ugramy, no to życie pokaże, no to musimy na boisku wywalczyć swoje, wybiegać, a jakieś okazje na pewno będziemy mieli, także no jak coś wpadnie, to jest na pewno szansa, żebyśmy tam wygrali.
Na pewno nie mamy innego wyjścia. To jest 3 punkty ważne dla nas i dla nich, bo oni walczą też, mają swój cel, my mamy swoje i to musimy walczyć. No, tak jak walczyliśmy tutaj z Sandecją pierwszy mecz i na pewno to ma być lepiej, bo wiadomo, że pierwszy mecz no, trochę graliśmy za nerwowo i po tej no, zwycięstwo na pewno będziemy grać troszeczkę spokojniejsze. Analizowaliśmy ten mecz i wiedzieliśmy, No, gdzie i który moment i jaka sytuacja było błędów i w tym tygodniu na pewno pracowaliśmy na to, żeby ich zmniejszyć i na pewno błędów będziemy popełnić, to nie ma możliwości, żeby grać 90 minut bez błędów, ale no, trzeba to poprawić i poprawić jak najszybciej, bo jak my jesteśmy teraz, zbliżamy się do innych zespołów, które też walczą, to musimy to wykorzystać i jak najszybciej wyjść z tego miejsca, które jeszcze dzisiaj jesteśmy.
3 punkty w kontekście innych meczów, drużyn, które są zamieszane w strefie spadkowej, daje nam cokolwiek, bo tutaj 3 punkty, ale w ostatecznym rozrachunku nie wydostaliśmy się z tej strefy. Natomiast Nieciecza, wiadomo, to jest doświadczony zespół, specyficzne boisko, tutaj udało nam się zremisować. To jest plan minimum, żeby nie przegrać.
Polonia w każdym meczu musi szukać trzech punktów. Nasza sytuacja jest taka, a nie inna. Wszyscy potrafimy liczyć, widzimy, jaka jest sytuacja w tabeli, że ten deficyt punktowy w dalszym ciągu nad nami wisi. No i nie możemy kalkulować w żadnym wypadku.
To spotkanie z Sandecją Nowy Sącz obowiązkowo, które musiało być wygrane, zostało wygrane. Ono jakoś pozytywnie wpływa na pracę zespołu? Jest, można powiedzieć, różnica w pracy drużyny w stosunku do poprzedniego tygodnia?
Każde zwycięstwo wpływa pozytywnie, szczególnie natomiast te, które jest odniesione w spotkaniu o punkty, tak, w meczu ligowym, w meczu mistrzowskim. Zawsze te pierwsze spotkanie to wielka niewiadoma. Gdzieś zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że znowu pracujemy z nowym zespołem, tak, bo to praktycznie nowy zespół. I no sami byliśmy ciekawi, jak ta nasza praca w okresie przygotowawczym, jaki przyniesie efekt. Mimo że powiem tak kolokwialnie, szału nie było, ale zdobyliśmy te ważne 3 punkty, które mogą się okazać bezcenne i oby tak było.
Ty grałeś w Polonii już w zeszłym roku i wiesz, że te mecze wyjazdowe to nie była domena bytomskiej drużyny.
No nie było, no w Białymstoku też nie było, natomiast no, każdy mecz ma swoją historię. No nie będę, nie wiem, myślał na Niecieczy, że będzie ciężko, bo gramy na wyjeździe. No my musimy szukać punktów i u siebie, i na wyjeździe. No gramy z Niecieczą, okej, i tyle, no gramy o 3 punkty.
Mieliśmy w niektórych meczach pecha na wyjeździe, jakieś błędy, czasami pomyłki sędziów, także Myślę, że jeżeli będziemy skupieni i nie myśleli tylko o przeciwniku, ale też o swojej grze, to mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku.
No musimy to zrobić, tak? Musimy gdzieś z głów wyrzucić. Powiem szczerze, nie rozmawiamy w ogóle na te tematy, że gdzieś tam Polonia nie wygrywała, czy bo w zasadzie to nie powinniśmy wychodzić na boisko, tak, w takim momencie, bo gdybyśmy się wszyscy zaczęli z tego tytułu zastanawiać, czy warto jechać, bo przecież Polonia nigdy nie wygrywała na wyjeździe, to teraz będzie wygrywać? No, wierzymy w to, że tak, wierzymy w to, że ta mało komfortowa sytuacja spowoduje, że wszyscy będziemy tak maksymalnie zmobilizowani, że przyniesie to efekt pozytywny w postaci zdobywanych punktów również na wyjazdach.
Gracie mecz w dosyć nietypowej porze, niedziela godzina 12, to zazwyczaj trening się odbywa, a nie spotkanie ligowe. To nie przeszkadza wam to zbytnio, bo pogoda coraz lepsza.
Na pewno nie możemy na to myśleć. Najważniejsze dla mnie i myślę dla zespołu jest grać w meczu i grać piłkę i zrobić wszystko, żeby 3 punkty były dla Polonii.
No też nad tym się nie będziemy zastanawiać, bo musimy mieć tą świadomość, że takie rzeczy mogą się zdarzać, mimo to, że ustaliliśmy sobie tam jakieś godziny rozgrywania spotkań, tak, przed sezonem i już dwa z tych terminów są nieaktualne, czyli ten mecz z Niecieczą i kolejny mecz z Olimpią Elbląg, również w podobnej porze, w porze obiadowej. Powiem tak, że nie warto się nad tym rozwodzić, trzeba wychodzić, trzeba grać. Natomiast zwykle jak wygra się mecz, to wszystko pasuje, jak mecz się przegrywa, to będziemy się doszukiwać, że o tej porze to się śpi. Miejmy również świadomość, że to nie będzie 12, to będzie 11, tak? Chyba już po przesunięciu czasu, także trenujemy w tych godzinach, także musimy być przygotowani do tego, żeby w tej godzinie wyjść na boisko. Zresztą przeciwnik jest w takiej samej sytuacji jak my.